Patrzcie, ile was tutaj siedzi. Kim dla was jest Jezus?
Nie wiem, na religię nie chodzę.
Dobrze, że nie chodzisz na religię, niczego mądrego cię tam nie nauczą.
Uwaga, przytulam.
E, to idzie teraz pan ode mnie i przytuli tego pana, który został.
Proszę pana, Pro, proszę, proszę pana, proszę zostawić tutaj, a nie kobietę przytulać.
Proszę iść przytulić.
Co pan sobie myśli?
Słuchajcie, kim dla was jest Jezus?
Ale co pan kobietę przytula?
Ile macie mniej więcej lat?
Dotyka bez pozwolenia.
siedemnaście?
Pan stąd wyjdzie, bo zaraz panu pomogę.
siedemnaście? Tak, szesnaście, siedemnaście. Kto to jest Jezus? Kto to w ogóle jest Jezus?
Ej, ja wiem, ja tej kobiety dotyka, chodź teraz pomogę.
Jesus, jakkolwiek. Kto to jest? Bóg?
Może w Google'ach coś znajdziecie.
Bóg go stworzył. Co to znaczy, że Bóg go stworzył?
Po co?
Słuchajcie, nie wstydzimy się, jesteśmy, wiadomo, to, że nas słychać, nie ma znaczenia. Co to znaczy, że Bóg go stworzył? No to jest live. Super, można go też pozdrowić, bo on jest normalny, a nie taki religijny, jak wam gdzieś mówili i was nauczyli. Nie da się nic zrobić, żeby zasłużyć na relację z Nim, na miłość, na Jego bliskość. Boicie się czasami? Czego się boicie? Czego się boicie? Przyszłości? Tak? Mogę położyć na ciebie rękę i się pomodlić? Ja wiem, że się będą śmiać. To jest normalna reakcja. Mogę położyć i się pomodlić?
Pana, co tam ten...
Tak.
A, to nagrywamy.
Jak się nazywasz? Zosia, ja jestem Julita. Ja w imieniu Jezusa przeklinam wszelki lęk nad twoim życiem. Ja przeklinam teraz te myśli destrukcyjne. Ja przeklinam myśli depresyjne. Ja mówię siła i moc do twojego życia. Ja mówię odwaga do twojego życia. Ja mówię, że ty nigdy się nie będziesz bała, że osiągniesz to, o czym marzysz. Marzysz o jakichś artystycznych rzeczach? Nie. O czym marzysz? W której jesteś klasie? Drugiej, trzeciej? W pierwszej. Ja mówię, że spełnisz wszystkie swoje marzenia, wszystkie swoje zawodowe pragnienia, że będziesz tym, kim pragniesz być, że nigdy twoje życie nie będzie związane, że zawsze będziesz zwyciężać. Ja związuję wszelkie przekleństwa, które mogły być w twoim życiu lub twojej rodzinie. Ja mówię, że będziesz szła wolna. Ja modlę się też o to, żebyś rozpoznała Boży głos w swoim życiu. Amen. Idź i bądź szczęśliwa. Pouciekaliście? Kto jeszcze jest odważny?
Ja jestem odważny.
To chodź tutaj.
Dobrze, dzień dobry.
Ty jesteś pierwszy kozak, ja to widzę.
Tak, dzień dobry.
Jak się nazywasz?
Mateusz.
Mateusz. Czego potrzebujesz, Mateusz, od Jezusa?
Od Jezusa uspokojenia na pewno i taki jakby braku stresu w życiu, żeby mi jakby dał tego ukojenia, żebym się mniej stresował.
A czym ty się stresujesz?
No ogólnie wolałbym nie mówić tak przed kamerą, ale są takie sprawy jakby na głowie. Raczej rozumie pani.
Położę na ciebie ręce i się pomodlę. Ja w imieniu Jezusa.
Odejdź, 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 odejdź.
Hej, nie cwaniakuj.
Ja w imieniu Jezusa przeklinam teraz wszelki stres i wszelki lęk.
Na tobie ja położę.
Ja mówię ponadnaturalny spokój, ja mówię siła i moc do jego życia. Ja mówię, że on nigdy nie będzie w żadnym nałogu, ani nigdy nie będzie od niczego uzależniony. Ja modlę się teraz o jego przyszłe życie. Ja mówię, że on będzie ojcem, będzie miał dzieci, będzie szczęśliwy, nigdy nie będzie samotny. Ja mówię, że on nigdy nie powieli żadnego złego wzorca, który może się za nim ciągnąć. Ja mówię siła i moc do jego życia. Ja wzywam, Jezus, Twojego potężnego imienia nad jego życiem. Ja wzywam Twojego potężnego imienia nad jego życiem. Ja mówię moc do jego życia. Niech płynie moc do jego życia. Niech płynie moc do jego życia. Ja modlę się, ażeby on rozpoznał Boży głos w swoim życiu.
Ale to Jezusa, a nie, a nie Jehowy.
Gdzie? To, to jest Jezusa, nie jesteśmy Jehowi. Ja nie wiem, czy Jehowi w ogóle wierzą w Jezusa. Gdzie jest ten twardziel od jajek? Ty? To byłeś? Który to był?
To ten, to, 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 łysy wróć.
Ten. Potrzebujesz modlitwy?
Tak!
Dobra, to ja się o ciebie pomodlę. Takiej długiej. O co, a o co potrzebujesz, żeby się o ciebie pomodlić?
Pieniądze.
Pieniądze to swoją drogą. Co jeszcze się dzieje?
Spokój, o spokój duchowy.
Co się z wami dzieje, młode pokolenie, że wy mając szesnaście siedemnaście lat tak bardzo wam już spokoju brakuje? Ja to widzę, ja mam siedemnastoletniego syna i piętnastoletnią córkę. Nie nastały ciężkie czasy. Po prostu krótszy, wiecie, to są czasy ostateczne. Ja w imieniu Jezusa przeklinam nad nim duchy szydercze. Ja przez moc imienia Jezus mówię siła i moc do jego życia. Ja mówię, że będzie żył zwycięskim życiem. Że będzie żył zwycięskim życiem. Ja mówię, że on doświadczy miłości, doświadczy prawdziwej miłości, że będzie w tym szczęśliwy, że będzie okazywał miłość i będzie ją przyjmował. Ja mówię, że będzie silny, że nigdy nie będzie udawał nikogo, kim nie jest, że będzie miał odwagę być inny, że będzie miał odwagę czynić różnicę. Ja mówię, że on się będzie kształcił, niech chodzi w ponadnaturalnej mądrości. Niech się spotka z Jezusem. Ja się modlę teraz o to. Ja mówię siła i moc. Ja mówię siła i moc do jego życia. Siła i moc. Ja mówię, że będziesz chodził w odwadze. Nie będziesz musiał udawać nikogo przed swoimi znajomymi, żeby zasłużyć na uznanie. Będziesz silny i będziesz sobą. Ja mówię ponadnaturalny spokój. Ponadnaturalny spokój. Wierzysz w Jezusa? Wierzysz, że umarł za twoje grzechy? Wierzysz, że wstał z martwych? Chcesz za Nim iść?
To powiedz, że wyznajesz Go swoim Panem i Zbawicielem.
Wyznaję Go swoim Panem i Zbawicielem.
Amen. Twoje imię jest zapisane w Księdze Żywota. Gdy skończy się na ziemi to, co nazywamy dzisiaj, ty pójdziesz do nieba. Ja nie wiem, gdzie pójdzie reszta, ale ty pójdziesz do nieba. Jak się nazywasz? Szymon. Szymon, obyś łowił ludzi. Szymon był rybakiem ludzi, tak mu powiedział Jezus, będziesz łowił ludzi. Obyś ty tak miał. Kto jeszcze potrzebuje modlitwy? Dawaj tutaj, chodź. Chodź. Jestem Julita, jak się nazywasz? Paulina, co się dzieje?
Nie wiedziałem, kurwa, sorry.
Wszystko w porządku? O co chcesz, żebym się pomodliła?
Karol, zachowuj się, bo się
Wierzysz w Jezusa? Wierzysz, że umarł za twoje grzechy i wstał z martwych?
Ja tutaj słucham.
Chcesz wyznać Go jako swojego Pana i Zbawiciela? To powiedz, że wyznajesz Go jako Pana i Zbawiciela. Wyznaję Go jako Pana i Zbawiciela. Powiedz, że sorry, że bez Ciebie. Ja modlę się teraz o nią, ja zabezpieczam to wyznanie. Ja mówię, że zły nie ukradnie jej nigdy tego. Ja mówię, że ona będzie żyła zwycięskim życiem. Ja mówię, że będzie doświadczała wszystkich błogosławieństw, które są dla niej, że będzie doświadczała prawdziwej miłości. Ja przeklinam teraz złe doświadczenia w jej życiu. Przeklinam wszystko to, co ciąży jej w tyle głowy. Ja mówię siła i moc do jej życia. Siła i moc. Ja mówię, że ona się będzie kształcić, będzie chodzić w ponadnaturalnej mądrości, będzie doświadczać miłości. Jeżeli będzie pragnęła, będzie mamą i to będzie taką mamą, która będzie prowadziła swoje dziecko w Bożej mądrości. Jeżeli będzie pragnęła mieć męża, to będzie to Boży człowiek. Ja mówię siła i moc do jej życia. Ja mówię siła i moc do jej życia. Ja mówię, że nigdy zły jej niczego nie ukradnie. Ja zabezpieczam jej wyznanie. Zabezpieczam to, co się wykonało teraz. Amen.
Ja go wziąłem, to
Kto następny?
Czy ktoś z was choruje?
Kto, kto następny?
Choruję lewe jądro.
Chodźcie.
Weź!
Widzicie, taka jest prawda, że każdy z nas go szuka. I czasami tylko, wiecie, szydzimy jedni przed drugimi, a taka jest prawda, że każdy z nas potrzebuje. Mi nikt, jak byłam w waszym wieku, nie powiedział prawdy. Myślałam, że Jezus to religijny, że jakiś, wiecie, moher, że niedobry. Wiecie, że Jezus nie zsyła żadnych chorób? Nie zsyła na nikogo żadnych chorób. Jak jest Bóg, tak jest też diabeł. O co się modlimy? Jak się nazywasz? Julia, ja jestem Julita. Wiesz, że modliłam się już tutaj o jedną Julię. Przyszła i powiedziała, że ma chore serce i chce, żebym się o nią pomodliła, bo chce być zdrowa. Jesteś zdrowa?
Masz chore serce? Robią badania? Czego szukają? Ale zdarzyło ci się, że zasłabłaś, czy coś się stało? W szkole zasłabłaś? Pierwszy raz to się zdarzyło? Ktoś w rodzinie coś takiego miał? Tata. Dobra, ja się o ciebie pomodlę. Ja w imieniu Jezusa związuję teraz to przekleństwo pokoleniowe w jej życiu. Ja mówię siła i moc do jej życia. Płyń, Duchu Święty. Ja przeklinam teraz tą chorobę serca. Ja mówię, że ona jest wolna od tego. Ja mówię, niech odrasta to, co ma odrosnąć. Niech te serce będzie jak ulepione ręką Boga. Ja mówię życie. Niech płynie do niej życie. Niech płynie do niej życie. Ja mówię teraz uzdrowienie przez moc imienia Jezus. Ja odcinam ją teraz od wszelkich przekleństw pokoleniowych. Odcinam od tych diabelskich więzów. Ja mówię, że ty nigdy nie będziesz mdlała. Ja mówię siła i moc do twojego życia. Siła i moc do twojego życia. Chcesz wyznać Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela? Żałujesz tego? Powiedz, sorry, że żyłam bez ciebie.
Sorry, że żyłam bez Ciebie.
Powiedz, Jezus, Ty jesteś mój Pan i Zbawiciel.
Jezu, Ty jesteś mój Pan i Zbawiciel.
Będę szła za Tobą.
Będę szła za Tobą.
Wierzę, że umarłeś za mnie na krzyżu.
Wierzę, że umarłeś za mnie na krzyżu.
I wierzę, że wstałeś z martwych.
Wierzę, że wstałeś z martwych.
Twoje imię jest zapisane w Księdze Życia. Na krzyżu wykonało się Twoje uzdrowienie i Twoja wolność. Twoja siła i Twoja moc jest stamtąd. On zmartwychwstał i Twoim dziedzictwem jest doświadczać tego zmartwychwstania. I masz nowe serce. Amen. Kto następny? Chodź.
Bo ja innej wiary. Ale też Boga wierzę.
Co to znaczy, że jesteś innej wiary?
Jestem prawosławny.
Ja się urodziłam w rodzinie prawosławnej, w takiej się wychowałam. Jezus jest jeden. On nie jest podzielony pomiędzy prawosławnych, katolików. Mój mąż był katolikiem. My narodziliśmy się z Bożego Ducha. Jezus nie był ani prawosławny, ani katolik. Jakby ktoś już tak patrzył, to był Żydem, dokładnie.
Żydem był.
Ale chodził i głosił królestwo, głosił Jezusa. Przyszedł na ziemię w ciele jak człowiek i musiał rozpoznać to, kim jest. Wierzysz w Jezusa? Wierzysz, jak się nazywasz? Piotruś. Wierzysz, że Jezus umarł za twoje grzechy?
Oczywiście, że tak.
Wierzysz, że wstał z martwych?
Dokładnie.
To powiedz, to jest, jeżeli pragniesz, to powiedz, to jest mój Pan i Zbawiciel.
To jest mój Pan i Zbawiciel.
I żałuję, że żyłem, nie szedłem za nim.
I żałuję, że żyłem i nie szedłem za nim.
O co chcesz, żeby się pomodliła? I ma być dumny, bo dumnie bez Jezusa to tylko w trumnie, wiecie. O co chcesz, żebym się pomodliła? Co się dzieje? Kim chcesz być?
Chcę być Milionerem.
Potrzebujesz uwolnienia od demonów?
Bardzo dobrze, bo Jezus ubogi był na krzyżu po to, żebyś ty był bogaty.
Każdy, kto wierzy, to robi. To robię za, od dziesięciu lat.
To jest twoje dziedzictwo, te błogosławieństwo. Ja teraz modlę się o to, ja zgadzam się z nim w modlitwie, że on będzie bogatym człowiekiem, że będzie milionerem.
Chcesz?
Ja mówię, że nigdy nie będzie zwiedziony w tym temacie. Ja mówię, że nigdy duch mamony nie będzie wyżej niż Jezus.
Jak z nim chodzisz, to ryzykujesz.
Ja mówię siła do jego życia. Mówię ponadnaturalna mądrość. Ja mówię, że pieniądze, które będzie zarabiał, będzie łożył w królestwo, ażeby szerzyło się królestwo, ażeby Ewangelia była zwiastowana na placach, na rogach ulic i w każdym kraju, żeby ludzie byli podnoszeni, żeby ich życie było podnoszone, ażeby ludzie byli uzdrawiani i uwalniani. Ja mówię siła i moc. Ja zabezpieczam to teraz. Ja mówię, że będziesz milionerem. Nigdy, nigdy nie daj sobie odebrać tej pewności i wiary. Nieważne, kto co by ci powiedział. Był taki człowiek, to jest wierzący człowiek. Pięć razy zbankrutował, mówił, jestem biznesmenem, a żona do niego mówiła, idź na etat do pracy, a on mówi, uwierzyłem Bogu, że będę milionerem. Ten człowiek jest Australijczykiem, jest milionerem. Produkuje złoto i bije monety sakralne, bo mówi, to jest ostatnie, na czym państwo położy łapę, to jakieś sakralne rzeczy. Bądź milionerem, bądź w tym mądry, bądź święty w sercu, a przebiegły jak wąż. Amen. Dobra, ktoś jeszcze? Czy ktoś jeszcze chce, żeby się o niego pomodlić?
Chcesz? Uwolnienia od demonów.
Obiad, co się dzieje?
Dam ci na chwilę.
Położymy na ciebie ręce, będziesz wolny.
Ja przeklinam teraz wszelką ciemność. Przeklinam cię, diable. Przeklinam cię. Ty, który przychodzisz, duchu szyderczy. Przeklinam cię teraz. Przeklinam cię teraz. Przeklinam cię. Ja związuję teraz
Ja w imieniu Jezusa mówię, że On będzie wolny od wszelkiej nienawiści. Będzie wolny od wszelkiego szyderstwa. Płyń, Duchu Święty. Ktoś cię wyszydził w życiu. Ktoś cię przezywał i się z ciebie śmiał. I nieważne, czy on, czy nie on, czy to było teraz, ale to było, jak byłeś troszkę młodszy. I to wbiło się w ciebie i teraz ty szydzisz. Ja mówię wolność.
którego skrzywdziłeś teraz. Przeklinam cię, wyjdź z naturalnym oddechem. Usuwasz się teraz. Usuwasz się. Przeklinam teraz ciemność. Ciemność, przeklinam cię teraz. Przez moc imienia Jezus. Przez moc imienia Jezus. Przypominam ci, diable, co Jezus zrobił z tobą na krzyżu. Nie masz prawa do niego. Jesteś złamany, jesteś pokonany. Wyjdź z niego.
Ja mówię, że wszelkie duchy nienawiści, które są w nim, które sprawiają, że on się czuje gorszy, są związane. Ja mówię, że on nigdy nie będzie się czuł gorszy od swoich kolegów, nie będzie się czuł gorszy od swoich rówieśników. Ja przeklinam wszelkie poniżenie w jego życiu, wszelkie potępienie. Ja mówię siła do jego życia. Ja mówię siła do jego życia. Ja przeklinam wszelkie porównywanie się.
Czego chcesz w swoim życiu? Po co ci to jest?
Żeby sobie fajne auto kupić. Żeby jeździć.
Dlaczego chcesz? Żeby zaistnieć, podnieść swoją wartość. Czujesz, że jesteś mało warty.
Ja przeklinam teraz niskie poczucie wartości. Ja mówię, że ty będziesz zdobywał bogactwa, ale nie po to, żeby się wartościować, ale spotkasz się z żywym Bogiem i będziesz ten, który będzie zasilał królestwo. Niech siła i moc do zdobywania bogactw będzie po to, żebyś zasilał królestwo. Czy ktoś z was potrzebuje jeszcze modlitwy? Zobaczcie, to jest nowe pokolenie. Te nowe pokolenie będzie kiedyś kształtowało ten kraj. Jeżeli będą szli za Jezusem, to będą kształtować go właściwie. Jeżeli nie będą z Nim żyli, to będziemy mieli tak, jak mamy.